Dzień dobry, godzina ósma dwadzieścia, środa, czwartego października. Dzisiaj trochę dłużej pospałem, bo wczoraj grałem ze znajomymi w gierkę. Po północy dopiero poszedłem spać, ale wszystkie rzeczy, które mówiłem, że będę robił, zrobiłem. No i tak jak dzisiaj, jak wczoraj też wspominałem, od razu biorę się za to, co sobie zaplanowałem, ale muszę przesunąć te rzeczy, bo, bo wstałem po prostu o wiele później niż jest w kalendarzu. W kalendarzu jest od szóstej, wstałem, nie wiem, po, po siódmej jakoś. Zrobiłem Memrise, medytację i Paradise, czyli te rzeczy już mam załatwione. Teraz się zastanawiam, czy iść na spacer, ale najpierw zadzwonię do fryzjera i zobaczę, czy na dzisiaj się uda umówić. Jak się uda na dzisiaj umówić, to będę miał spacer w ramach fryzjera, a jak nie, no to przejdę się teraz, przejdę się na spacer i potem jeszcze jakiś trening siłowy zrobię. Obolały jestem bardziej niż wczoraj, bolą mnie też ramiona i klatka, no ale to jest do, to było do przewidzenia, no bo trenowałem te partie mięśni. No i plecy też, ale już mniej, już coś tam się naprawia. Pomyślałem sobie dzisiaj też trochę o tym projekcie meetupowym i dodam nową, now, nową część projektową, czyli taki frontend na Angularze, bo też chciałbym się nauczyć tego Angulara, bo jest bardzo dużo ofert z nim związanych. Jeżeli chodzi o Java, to przeważnie jest tak Java Spring Angular. I w ramach nauki tego przygotuję sobie taką, taką bazę, <clears throat> taki panel, o, taki bardziej panel do zarządzania wydarzeniami, tak żeby jakaś nawet osoba mało techniczna mogła sobie wyklikać wydarzenia, które się aktualnie yy, pokazują w aplikacji mobilnej, pozmieniać, edytować, dodać, usunąć. Taki panel.
Godzina dziesiąta. Właśnie skończyłem przerabiać dział o drzewach z kursu rekrutacyjnego, więc zrobiłem to, co dzisiaj chciałem zrobić. I w taki sposób sobie zaplanowałem dzisiejsze jedzonko. Zwiększyłem wczoraj porcję mleka, bo dwieście gramów na trzydzieści gramów białka, dwieście gramów mleka na trzydzieści gramów białka to była taka papka brzydka, więc zrobiłem podwójnie. Muszę dojeść to białko, ono tak już jest przeterminowane. No ale tyle pieniędzy wydałem, to zjadam. Na razie jestem zdrowy, zobaczymy, jak to tam działa. Jak będę miał jakieś problemy żołądkowe, to wywalę to. Struktura, czy tam zapach, czy coś, nie widać, żeby cokolwiek się zmieniło z tym proszkiem, więc pewnie jest ok. Tak czy siak kupiłem wczoraj jakieś inne granole w Lidlu, bo nie było tych, co miałem wcześniej.
I są trochę drogie, ale widziałem, że mają sporo białka, bo dwadzieścia jeden chyba z tego co pamiętam w stu gramach. Tak, dwadzieścia jeden białka mają w stu gramach, no ale kosztują osiem złotych. A ile kosztowało tam to Neo coś tam? No, a w sumie złotówka. Podobna cena. No ale i tak drogie. No nie, to jest owsianka masz za... Owsiankę masz pięć osiemdziesiąt, ale ich jest dwanaście. To jest groszowe sprawy, więc no, to fajne, smaczne, fajne, wszystko spoko, ale drogie bardzo mocno. To będę musiał zmienić, ale kupiłem sobie dwie wczoraj jeszcze, więc będę miał. I tak patrzyłem na średnie koszty jedzonka, to jest dwadzieścia złotych. Dzisiaj dwadzieścia dwa złote, wczoraj było siedemnaście. No więc tak średnio to dwadzieścia złotych. Zresztą mam średnią policzoną na koniec tygodnia dwadzieścia pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy tam będę jeszcze modyfikował. Pewnie troszeczkę się tutaj pozmienia, ale zobaczymy, bo cały tydzień jeszcze nie robiłem. Może dzisiaj to zrobię. Na cały tydzień spróbuję zaplanować posiłki. Ale teraz ja teraz biorę się za śniadanko, potem dzwonię do fryzjera, umawiam się na wizytę, no i jadę dalej z dniem.
dziesiąta czterdzieści, mały update, dzwoniłem do fryzjerki i powiedział, że za pół godziny, czyli na jedenastą, dwadzieścia minut, piętnaście minut tam dojścia, szybka, szybka kąpiel była, no i idę do fryzjera, będę miał to z głowy dzisiaj, więc spoko. Spacer i tak już robiłem, dzisiaj mały, ale to będzie drugi spacer, więc no, okej. Nie biorę nic, biorę tylko pieniądze i klucze, chcę tak trochę się wyalienować od tego telefonu i tego wszystkich sprzętów, tak więc do potem. Fryzjer ogarnięty, robię sobie kawkę i jadę z tematem meetupa. No, więc do potem.
dwunasta cztery. Pracuję nad tym meetupem. Dawno tutaj <laughs> nie zaglądałem, jeżeli chodzi o mobi-, mobilną stronę. Wystartowałem nowy sprint, który miał być wystartowany w poniedziałek. Na razie jest tylko jedna historyjka, wylogowanie, bo tutaj widzę, że um, jeszcze trzeba na mobilu pozmieniać adresy, bo to się łączy do localhosta, a ja już chcę, żeby się łączył do tej malinki, którą przygotowywałem wczoraj. Więc to muszę zmienić i muszę jeszcze ogarnąć logowanie i wylogowywanie tak, żeby to było widoczne na mobilu i żeby można było się wylogować, zalogować, żeby to było wszystko widoczne. I to właśnie jest teraz tutaj na tapecie.
I no biorę się za robotę. Dodałem, aha, no i tutaj sobie to robię, ten task, cały historyjkę. On miał być wcześniej robiony, ale nikt nie znalazł na to czasu, więc ja się tym tutaj zajmę. Yy, dodałem jeszcze kilka historyjek, wpadłem taki pomysł, znaczy to, to było tam na tapecie kiedyś, ale dopiero teraz zacząłem tworzyć historyjki do tego. Chcę stworzyć taki panel administratora i tak jak zresztą chyba już wspominałem, i będę tu używał Angulara. I dodałem trzy historyjki. To one na razie są takie wstępne. Chodzi o to, żeby pożenić w ogóle Angulara z tym naszym backendem i żeby się pojawiła strona internetowa, na której będę mógł się zalogować, stworzyć użytkowników, czyli administratora i pewnie ad-, y, moderatora, takie dwie role tam przewiduję, nie więcej. I potem uzupełnić y, ten web serwis danymi z bazy danych, z, z tej samej bazy danych, z której korzysta aplikacja mobilna, żeby były wszystkie wydarzenia widoczne w tym serwisie, a potem będę dodawał możliwość edycji, dodawania i usuwania wydarzeń. I to będzie taki panel pomocny dla ludzi, którzy będą obsługiwać te wydarzenia, żeby tego nie robić na razie, tak jak to jest w tym momencie robiłem przez jakiegoś postmana i mm, surowe zapytania. No, więc tak to wygląda na ten moment yy, i będę próbował teraz to naprawić, żeby się eventy pokazały. No, jak się uda, to będę dawał znać. Godzina trzynasta trzydzieści, jest mały postęp. Udało się już doprowadzić to do stanu takiego, żeby się mapa załadowała. Yy, żadnych eventów jeszcze nie ma. Yy, Wydzieliłem tego klienta H T T P do osobnej klasy, żeby tu sobie przygotowywać te requesty. To nie jest optymalne rozwiązanie, ale przynajmniej mam w jednym miejscu i nie muszę powtarzać cały czas takich rzeczy. Jakiś tam większy poziom abstrakcji jest wyjęty. To mi się nie podoba, ale musiałem dodać, bo na razie jak jest zwracana czterysta trzy, no to się nam wysypywało tamto, co było, więc to by trzeba jeszcze poprawić. No ale na ten moment jest taki stan. Jeszcze jednego pomidorka będę pracował nad tym, a chciałbym właśnie dodać eventy. Muszę zrobić tak, żeby na backendzie eventy były dostępne bez autoryzacji, bo na razie wali czterysta trzy, więc zobaczymy, co to wyjdzie. Skończył się pomidor, trzynasta pięćdziesiąt, yy, idę robić sobie obiad, a tutaj próbuję zrobić to, żeby właśnie były dostępne requesty publicznie bez zalogowania się, jeżeli są takie patterny.
No i w teorii wysyłając to powinno być dostępne, a wszystkie inne powinny być autoryzowane. Ale jak wysyłam to sobie tutaj w ten sposób, to dostaję, że jest lipa. I kurde, nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje. A może... No nie. Nie wiem, będę sobie dalej czytał na ten temat. Dużo jest przykładów, ale ze starego Springa, nie w ten sposób, tylko taki stary. No i tam jest wszystko pięknie, a tu kurde coś mi nie działa, więc będę musiał więcej się zagłębić w to, czemu tak się dzieje. No i tyle. Idę sobie zjeść obiad.
Godzina siedemnasta czterdzieści pięć, robię sobie kolację. Do tej pory cały czas siedzę nad budżetem. Okazało się, że nie mam jeszcze transakcji i budżetu nie tylko za wrzesień, ale za sierpień. Wrzuciłem już wszystkie paragony do aplikacji, podzieliłem <laughs> wszystkie te operacje tam, gdzie mogłem, na odpowiednie kategorie. Zostały mi jeszcze dwie tabelki za wrzesień, za sierpień, za sierpień i za wrzesień. Pouzupełniać wszystko zgodnie z kategoriami, które mam w budżecie i planowanie yy, października. I teraz robię małą przerwę na kolację.
Dzisiaj na kolację sałatka, pomidorki, twaróg i jogurt naturalny. Do tego cztery tosty z serem, jeszcze z polędwicą sopocką i chyba jeden albo dwa kawałki sera tostowego, bo mało kalorii na dzisiaj mam. Chyba będzie i tak nawet z tym serem mniej niż dwa tysiące. No więc tak to jest.
Do tej pory jeszcze nie zrobiłem treningu siłowego. Zdecydowanie muszę to robić rano, bo potem, jak widać, mi jest ciężko to porobić. Więc po kolacji yy, zrobię sobie jakieś małe ćwiczonka. Nie za duże, delikatne, ale żeby było zaliczone.
dwudziesta pięćdziesiąt. W końcu skończyłem robić ten budżet, więc y, mogę podsumować dzisiejszy dzień. Wszystko, co zaplanowałem, wykonałem. Trening siłowy też jeszcze zrobiłem, więc zacznę po kolacji, tak jak mówiłem. Dzisiaj poćwiczyłem sobie barki. Tak więc przejdźmy trochę do komputera. Tutaj w tej luce tą trening siłowy zrobiłem i trochę oglądałem YouTube, ale tak to musiałem. Najpierw przed kolacją jeszcze mocno, to już chyba wspominałem o tym, aktualizowałem wszystkie operacje i kategoryzowałem w odpowiedni sposób. No potem właśnie robiłem budżet za sierpień, budżet za wrzesień i teraz jeszcze robię plany na październik. Nie przewiduję jakiejś większej ilości wydatków, poza tymi standardowymi jak czynsz i opłaty za media, pewnie paliwo i sport.
bo mam zamiar pojechać yy, jakiś weekend albo na kilka dni do Poznania, poćwiczyć sporty cardio. No i ogólnie większe będę teraz yy, zwracał uwagę na jedzenie, więc chciałbym zejść z tych wydatków, bo za ostatnie miesiące ponad sześćset złotych szło, sześćset siedemset złotych, a z tego co obliczałem, tam sto dwadzieścia złotych tygodniowo jestem w stanie, więc powinienem się zamykać w pięćset złotych, no a przekraczałem nawet do siedemset złotych, więc dwie stówy za dużo. No i ogólnie takie różne rzeczy jak dysk twardy kupowałem, wycieczki co robiłem z moją byłą, na takie wycieczki poszło trzy tysiące, więc no sporo wydatków. <clears throat> A już teraz czas się ogarnąć trochę z tymi finansami. Więc na dzisiaj fryzjer ogarnięty, yy, wylogowanie się z meetupa ogarnięte. Fajnie dzisiaj mi się kodziło, długo siedziałem. Nie wiem dokładnie ile pomidorów, bo nie patrzyłem, ale był bardzo produktywny dzień. Yy, cele no to tak, biorę je pod uwagę. Budżet za wrzesień właśnie mogę wstawić, że zrobiony. I przerobić drzewa z kursu rekrutacyjnego też zrobiłem.
Bardzo, bardzo udany dzień. E, praktycznie cały czas coś tam sobie dłubałem, robiłem swoje cele. Mm, teraz jest dwudziesta pierwsza. Jakiś zaraz się poogarniam trochę i pewnie jeszcze poczytam trochę książkę, chociaż też czytałem dzisiaj. Cały czas przerabiam tą książkę o nauczaniu się. Kolejny raz były przykłady o tym, jakie to są zalety uczenia się nieskomasowanego, jakoś tak używałem tego słowa, czyli nie krok po kroku, jeden etap po jednym etapie, tylko tak przemieszanie. Były przykłady symulatorów studentów medycyny, którzy ćwiczą na symulatorach i ogólnie o tym, jak ćwiczenie w praktyce i na symulatorach polepsza zrozumienie tematu i zapamiętanie danego, danej teorii, więc warto robić sobie różnego rodzaju testy, quizy oraz symulacje. Rzeczy, które w rzeczywistości, korzystając z wiedzy, której się nauczyliśmy w teorii, w praktyce. Takie oczywiste oczywistości, no ale tak jest w tej książce. Co tu jeszcze dzisiaj? Chyba już na dzisiaj to będzie ostatni mój wpis, więc będę się powoli żegnał. Mocno się... A, właśnie, propos C V-ek, nie dostałem żadnej odpowiedzi, to ciekawe, niby dopiero jeden dzień, ale to może oznaczać, że nie będą firmy, te do których wysłałem, zainteresowane moją aplikacją.
Jeżeli nic się do mnie nie, nikt się do mnie nie odezwie do końca tygodnia, to od przyszłego tygodnia robię większy spam. Zwiększę swój zakres poszukiwań też na e, niższe pozycje juniors, nie juniorskie, tylko średnio zaawansowanego i też zacznę szukać sobie pracy w Flutterze, bo to akurat teraz robię, a w sumie nie zależy mi na tym, ile będę tam zarabiał. Chciałbym wrócić do pracy, zacząć odbudowywać swoją poduszkę finansową, albo przynajmniej nie tracić co miesiąc już tych oszczędności. I no, powoli wracać do, na rynek pracy. Tak więc jeżeli te firmy, do których teraz nie wysłałem do końca tygodnia, nie będą miały ze mną kontaktu, to większy spam. No i będę próbował, może gdzieś mnie wezmą. Będę starał się znaleźć pracę zdalną. I tak to jest u mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Teraz jeszcze biorę się za montaż tego wszystkiego, już sobie na dysk. I do jutra. Cześć.